Piątkowa sesja rozpoczęła się spokojnie. Nic nie wróżyło, że w trakcie jej trwania nastąpią rewolucyjne zmiany w zarządzie powiatu, choć pogłoski na ten temat słychać było od kilku dni. Jednak znalazło ono swoje odzwierciedlenie, gdy przewodniczący Rady Powiatu Zbigniew Kucki przeczytał treść pisma, które otrzymał od Wiesława Baryły.
Szanowny Panie Przewodniczący, na podstawie artykułu 31a ust. 1 ustawy z dnia 5 czerwca 1990 roku o samorządzie powiatowym oraz paragrafu 68 punkt 7 Statutu Powiatu Kościerskiego niniejszym składam rezygnację z pełnienia stanowiska starosty kościerskiego. Moja rezygnacja w związku z artykułem 68 punkt 5 Statutu Powiatu Kościerskiego oznacza również rezygnację z pełnienia funkcji przez pozostałych członków zarządu Powiatu Kościerskiego. Serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu oraz paniom i panom radnym za dotychczasową owocną współpracę i życzę dalszych sukcesów pracy samorządowej. Jednocześnie dziękuję, jednocześnie deklaruję, że w dalszym ciągu z całych sił będę pracował na dobra powiatu kościerskiego serca Kaszub z wyrazami szacunku starosta kościerski Wiesław Baryła, podpis.
Zaraz potem przewodniczący Rady poprosił starostę o wytłumaczenie swojego stanowiska.
To pismo zostało wczoraj skierowane na ręce pana przewodniczącego. Treść jest jednoznaczna. Myślę, że należy się Radzie uzasadnienie, skąd taki wniosek, dlaczego teraz i w tym miejscu. Myślę, że w styczniu zaczęła się pewna z tym związana z historia, wnioski o odwołanie, a tak właściwie wszystko i ta decyzja i mój wniosek wynika z faktu, że przeciwko mnie między innymi toczyło się i toczy się dalej postępowanie sądowe, bo nieprawomocny wyrok, to w dalszym ciągu to postępowanie się toczy. To jest argument, który przeważył za tym, że ten wniosek złożyłem. Chciałbym tutaj podkreślić, że wniosek złożony przez starostę jakby nie dotyczy zakresu spraw, które zostały objęte tym postępowaniem zakończone nieprawomocnym wyrokiem, ponieważ dotyczyło roku 2005. Wtedy ja pełniłem funkcję wicestarosty. Dopiero od 2006 roku, od 25 listopada pełnię funkcję starosty, więc te sprawy dotyczą poprzedniej kadencji, ale rzucają się cieniem i to na tyle mocnym, że w dniu dzisiejszym czy w dniu wczorajszym podjąłem taką decyzję.
Po złożeniu dymisji przez Wiesława Baryły przystąpiono do głosowania uchwały w tej sprawie. Za jego rezygnację z pełnienia funkcji starosty głosowali wszyscy radni. Wraz z nim swoje stanowiska stracili również wszyscy obecni członkowie zarządu. Na powołanie ich następców jednak nie trzeba było czekać długo. Wkrótce potem w tajnym głosowaniu nowym starostą ogłoszono Grzegorza Zabrockiego, dotychczasowego sekretarza powiatu.
Szanowne Prezydium, Wysoka Rado.
Bardzo dziękuję za zaufanie, jakim mnie obdarzono. Jestem świadomy odpowiedzialności, jaką biorę na siebie. Będę kontynuował dotychczasową politykę zarządu powiatu w zakresie realizowanych inwestycji i gratuluję dobrego wyniku mojemu kontrkandydatowi. Jestem pełen uznania. Myślę, że ta kontrkandydatura wysoko ustawiła poprzeczkę dotyczącą wyboru. Dziękuję bardzo.
Pozostałymi członkami zarządu zostali wybrani Czesław Cyra, Piotr Laska, Piotr Bruski oraz Alicja Żurawska, która jednocześnie objęła funkcję wicestarosty. Już w czwartek na naszej antenie wyemitujemy całą sesję Rady Powiatu.